Cześć kochani, witam Was w piątek i zapraszam Was na przegląd nowości do Action. Pojawiły się piękne sukulenty, słuchajcie, też fajne dzbanki na dziale kuchennym, w ogóle dużo, dużo nowości. Piękne poduchy, także jeśli macie ochotę, to zajrzymy też na dział kosmetyczny. No i lecimy. Pierwszą nowością są właśnie kwiaty, które wyglądają, jakby miały taką ratanową doniczkę. Ale słuchajcie, ta doniczka jest taka gipsowa i one są w różnych kolorach. Przepięknych uroków, naprawdę, w ogóle takiego, wiecie, koloru. Dodaje im ta trawa, która jest w środku, bo jest bardzo intensywnie zielona. Do tego kwiaty kupicie w różnych kolorach, a ich cena to tylko niecałe dziesięć złotych. Jeśli macie ochotę zostać tutaj na dłużej, to zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. Na nowość to rozkładane takie maty, co ciekawe, one są z oparciem. Tutaj mają taki metalowy stelaż, dostępne są w dwóch kolorach i kosztują czterdzieści pięć złotych. Kolejna nowość to takie termometry do wody ze zwierzątkiem u góry. Macie kaczuszkę, delfinki, żabki po dziewięć złotych. Jeśli posiadacie basen ogrodowy, to z pewnością za dziewięć złotych przydadzą Wam się takie dozowniki chloru. Inna bardzo przydatna rzecz, na dziale tym takim ogrodowym, wakacyjnym za cztery pięćdziesiąt są takie metalowe klosze, żeby sobie przykryć na przykład owoce, wiecie, że jak tam muchy siadają, czy osy, pszczoły i tego typu wszystkie latające owady. Kolejną nowością są takie lodówki, wiecie, po prostu takie chłodziarki, no jakby to <laughs> nazwać, do przenoszenia sobie różnych produktów na piknik, właśnie zimnych napoi, takie po prostu lodówki turystyczne za dwadzieścia sześć złotych. Kupicie też małe wiatraczki na upalne dni za trzynaście złotych. Ale jeśli potrzebujecie taki wiatraczek większy, to oczywiście takowy też w Action kupicie, tylko ciut drożej, choć nieznacznie, za dwadzieścia pięć złotych. Nowością na dziale kuchennym są takie małe blendery. Fajne są do robienia właśnie jakichś szejków, też świetnie się spisują. One nie są drogie, bo kosztują tylko czterdzieści pięć złotych, a co ciekawe, dostępne są w różnych kolorach. Działu kuchennego nowością są też te łopatki, łyżeczki. Tutaj macie cały zestaw za niecałe osiem złotych.
Hitem na dziale kuchennym zdecydowanie są wagi i tutaj są dwa rodzaje. Ta waga elektryczna kosztuje dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, obok za dwadzieścia cztery, za dwadzieścia pięć złotych praktycznie jest to taka waga z bateriami. Bardzo mi się podoba to, że są szklane i mają bardzo ładne nadruki. Jeśli lubicie takie tace, to w Action są fajne obrotowe, tylko bardzo głębokie, ale to jest też fajne, bo trochę to zapobiega przed wypadaniem różnych produktów. trzydzieści złotych. Ale słuchajcie, to co mi się spodobało najbardziej, to są te brokatowe termosy. Różowe, żółte, no po prostu duży wybór kolorów. Naprawdę prezentują się obłędnie, są takie nietuzinkowe. Kosztują niecałe dziewiętnaście złotych. Kolejną nowością są organizery. Tutaj w Action kupicie różne te pojemniki. To, co jest w nich fajne, że można je ustawiać na sobie, można w różnej konfiguracji po prostu sobie ustawiać te pojemniki, a to, że są w różnych wielkościach, to właśnie daje to, że możecie zbudować fajne organizery. Ten duży kosztuje dwadzieścia złotych, natomiast tutaj obok są dostępne mniejsze. Ten kosztuje niecałe trzynaście. Natomiast taki mały, szufladkowy już zobaczcie, tutaj kupicie za niecałe sześć pięćdziesiąt. Action też pojawiły się na dziale kuchennym przepiękne bombonierki. Tutaj są takie urocze z kokardką, choć bardzo podoba mi się ta z serduszkiem. Kosztują naprawdę mało, bo tylko cztery pięćdziesiąt. Natomiast jeśli potrzebujecie bombonierki troszkę większej, to tutaj o pojemności jednego litra są też takie bombonierki do przechowywania różnych ciasteczek. Swoją drogą smakada robiła mi ta czekolada. dwadzieścia dwa złote. Kupicie też szklane butelki ze szklaną oczywiście słomką. I tutaj to jest ciekawe, że na tych butelkach napisane są różne przepisy. A cena takiej butelki, czy takiego kubka w zasadzie, to niecałe dziesięć złotych. Kolejna nowość to szklanki, które są no dość spore, dostępne w różnych kolorach. Ich pojemność to czterysta dziesięć mililitrów, a cena to cztery pięćdziesiąt.
Kupicie też oczywiście mniejsze o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów za cztery pięćdziesiąt. Kolejną nowością, bardzo fajną, kolorową i wiosenną i zdecydowanie wyróżniającą się spośród innych, to są te kolorowe poduchy. A to, co je wyróżnia, to właśnie ta falbanka dookoła. No są po prostu przeurocze. Same powiedzcie. dwadzieścia pięć złotych. Na dziale zwierzęcym kupicie maty, takie dosyć duże, rozkładane, w formie też takiej torby dla piesków, kotków i innych zwierzątek. One są dostępne w dwóch kolorach. czterdzieści złotych. Za niecałe dziesięć złotych kupicie też myta-, mydelniczki oraz pojemniki na szczoteczki za dziesięć złotych. W dziale łazienkowym również pojawiły się też nowe kurtyny, takie wiecie, pod prysznic, zasłonki. Bardzo mi się podoba ta w kratę kolorowa, kosztuje dwadzieścia dwa złote. Słuchajcie, to co skradło moje serce, to zdecydowanie są te lampki. Świecą one przepięknie, do tego sam klosz, mimo że one są plastikowe, wyglądają naprawdę ładnie. Kosztują dwadzieścia trzy złote. Natomiast kupicie takie szklane lampeczki w różnych kształtach, w takie trójkąty, diamenciki albo żeberkowe za dwanaście złotych. Ta jest też fajna, to jest taka lampa, wiecie, solna, kosztuje trzydzieści złotych. No i też ona, wiecie, fajnie wygląda, nie trzeba mu powiedzieć, że po prostu jest bardzo niepowtarzalna. Natomiast takiej klasyki to tutaj kupicie na przykład takie bardzo klasyczne lampki na biurko za niecałe trzydzieści złotych. Kupicie też nowe mydełka za niecałe pięć złotych. Tutaj są takie mniejsze pojemności, wiecie, takie mydełko, które możecie gdzieś tam do torebki sobie wrzucić, żeby ewentualnie gdzieś po drodze umyć ręce, bo nie zawsze te mydełka są. cztery pięćdziesiąt. Tutaj takie gąbki do mycia zwierzątka za cztery złote.
No i tutaj mamy też ciekawe mydła, takie kwiatowe. E, ogólnie taka buteleczka raczej klasyczna, choć fajnie wyglądają. No i też są tanie, bo kosztują cztery złote. Są bardzo ładne w te kwiaty, bardzo mi się podoba w ogóle samo opakowanie, kosztują niecałe sześć złotych. Z mojej strony to już wszystko, także dzięki wielkie, że wytrwaliście. Zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Dzięki wielkie i życzę Wam miłego dnia. Buziaki, hej!